Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie, a właściwie dania, bo dziś w 90 minut przygotuję zróżnicowany mealprep dla 4 osób na 2-3 dni, korzystając z trzech sprzętów, które naprawdę ułatwiają mi życie w kuchni. Airfryera, multicookera i garnków oraz patelni z odpinaną rączką. Bohaterami odcinka będą sprzęty z przystępnej półki cenowej, solidne, praktyczne i świetne w codziennym użytkowaniu, bo naprawdę nie zawsze trzeba wydać dużo, żeby było dobrze. Linki do dokładnie tych modeli zostawiam Wam w opisie, bo wiem, że często o nie pytacie, a przy okazji podczas wyprzedaży AliExpress trwa również event cashbackowy, gdzie po przejściu przez link z opisu zapisujesz się do udziału w wydarzeniu i za każdy zakup otrzymasz minimalnie 2% cashbacku w formie kodu rabatowego na AliExpress po zakończeniu wyprzedaży. W opisie znajdziesz też link do przepisów z dzisiejszego odcinka. Jest ich trochę, więc każdemu, kto jest zainteresowany, mogę wysłać je mailem. Wystarczy dać mi znać. Dlaczego akurat te sprzęty? Garnki, bo można używać i na kuchence, i w piekarniku. Są kompaktowe, mieszczą się w szafce, łatwe do czyszczenia, dobra jakość i odporność. I w sumie zawsze takie chciałam mieć, więc teraz mam i bardzo chętnie z nich korzystam. Airfryer, bo jest mniejszy niż ten, który znacie z wcześniejszych filmów. O takie mniejsze też bardzo często podpytujecie, więc z przyjemnością go tu zaprezentuję. Ma też szybkę do podglądania podczas pieczenia, co jest mega fajne. 5-litrowy, zgrabny, pojemny, prosty w obsłudze. No i przyznam, że jakość w tej cenie naprawdę robi wrażenie. No i multicooker, nazwa samowyjaśniająca, mam tutaj i szybkowar, i wolnowar, i zwykły garnek w jednym, zajmuje więc mało miejsca. Gotuję kaszę, warzywa, strączki, zupy, gulasze, robię jogurty. Wszystko z powtarzalnym rezultatem, bo w takim urządzeniu bardzo łatwo zapanować nad parametrami. Plan na dziś: pracuję równolegle na trzech sprzętach. W multicookerze zrobię szarpanego kurczaka z cukinią i kaszą gryczaną, taką lekko ziołową z masełkiem, zupę z czerwonej soczewicy i dużą porcję czarnej soczewicy do różnych dań, a część na pewno zamrożę, bo taką już ugotowaną warto mieć poporcjowaną do szybkiego wykorzystania. To bardzo pyszna soczewica jest. W airfryerze natomiast zrobię kulki brokułowe i ciastka owsiane, ulubione ciastka moich chłopców i jeszcze kilka innych rzeczy w międzyczasie, a w garnkach i patelniach, tych z odpinaną rączką, między innymi ciasto królowej Barbary. Autorka przepisu z pewnością będzie wiedziała, że o nią chodzi. No i na koniec pokażę, co jeszcze udało mi się przygotować przy okazji w tak zwanym międzyczasie. Najpierw szarpany kurczak z cukinią i kaszą gryczaną. Ugotuję go w multicookerze i kurczaka oraz kaszę ugotuję jednocześnie, co za chwilę pokażę. Mega to skraca czas gotowania. W trybie sauté podsmażanie rozgrzewam masło klarowane, dodaję posiekaną cebulę i czosnek.
I smażę przez 2 minuty. Dodaję kurczaka pokrojonego w kostkę, podsmażam z każdej strony, aż się zetnie i lekko zrumieni. Wtedy dodaję mieszankę bulionu, sosu sojowego, miodu, musztardy i ziół. Mieszam. No i dodaję cukinię pokrojoną w kostkę. Ja daję cukinię ze skórką, bo to jest cukinia z naszego ogródka i ta skórka jest fajna i mięciutka. Oczywiście można ją obrać, wtedy ona się rozgotuje. Nam ta skórka absolutnie nie przeszkadza, wręcz ją uwielbiamy. No więc cukinię zanurzam w płynie i niech to się podgrzewa, ja przygotuję kaszę. Szklankę opłukanej i osączonej kaszy, to jest kasza gryczana jasna, niepalona. Przekładam do żaroodpornej lub metalowej miski, takiej, żeby zmieściła się w garnku. Dolewam 2 szklanki wody, dodaję sól, zioła prowansalskie i masło, z grubsza mieszam i ustawiam wkładkę na stojaku nad mięsem. Ta wkładka jest dołączona do multicookera, miska domowa, taka zwykła stalowa, spokojnie można ją wykorzystać i myślę, że sporo osób taką miskę ma, ale wystarczy zwykłe naczynie żaroodporne. Zamykam pokrywkę i wybieram tryb szybkowar na 10 minut. Szybkowar najpierw się rozgrzewa i dopiero kiedy zawór się podniesie, zacznie się odliczanie. Po zakończeniu programu wyłączam go i zostawiam na 5 minut do naturalnego uwolnienia ciśnienia, to bardzo ważne. I dopiero po tym czasie włączam szybkie wypuszczenie reszty pary, czekam, aż ona się uwolni i wtedy otwieram. Wyjmuję kaszę, na chwilę odstawiam, wyjmuję mięso, rwę z grubsza widelcami lub rozgniatam widelcem. I na koniec dodaję tutaj ocet jabłkowy lub sok z cytryny, świeżo wyciśnięty. Jeśli trzeba, doprawiam solą i czarnym, świeżo mielonym pieprzem. Jak widać, cukinia całkowicie się rozpada, tworząc taki łagodny sos. Jeśli smak ma być bardziej intensywny po porwaniu mięsa, można włączyć tryb sauté i odparować ten sos jeszcze przez 2-3 minutki. Kasza jest sypka, mięso miękkie i soczyste. Ja do kaszy dodaję jeszcze kilka łyżek skyru dla lepszego smaku. No i przekładam do pojemników. Można dodać pomidorki, sól, pieprz i kiedy ostygnie, zamykam i wstawiam do lodówki. Takie danie jest przepyszne, wartościowe odżywczo, no i świetnie smakuje na zimno, jak i po podgrzaniu. Jeden pojemnik to porcja dla jednej osoby, rzecz jasna. Teraz zupa z czerwonej soczewicy. Gotuję również w multicookerze. W trybie sauté podsmażanie rozgrzewam oliwę. Dodaję pokrojoną cebulę, czosnek i kumin, czyli kmin rzymski. Krótko podsmażam i dodaję pokrojonego ziemniaka oraz soczewicę. Zalewam bulionem. Dodaję suszoną natkę pietruszki, mieszam, no i ustawiam gotowanie pod ciśnieniem. Czas 5 minut i ten czas liczy się od chwili podniesienia zaworu, co dzieje się samoistnie, kiedy garnek się rozgrzeje. Po zakończeniu programu wyłączam go i zostawiam na 10 minut do naturalnego uwolnienia ciśnienia. To jest bardzo ważne, bo jest tutaj soczewica, więc żeby tego od razu nie zwolnić. Dopiero po tym czasie włączam szybkie wypuszczenie reszty pary I otwieram pokrywę. Tak to wygląda, pachnie przepięknie, można zmiksować. Ja zostawiam tak jak jest, tylko delikatnie rozgniatam ziemniaki łopatką. Ta zupa jest dość gęsta, więc na koniec rozcieńczam ją wodą, bulionem lub mlekiem kokosowym. No i przelewam do słoików. Zamykam na gorąco i kiedy ostygną, a pokrywki zassą, to wstawiam je do lodówki, skąd w ciągu tygodnia z całą pewnością znikną. Jeden słoik to jedna porcja, podaję po podgrzaniu z porcją skyru i cheddarem lub pajdą ulubionego chleba i smakuje to naprawdę rewelacyjnie. U mnie na potrzeby filmu 3 słoiki, zazwyczaj robię ich więcej, tak 4-6 i w ciągu 2 tygodni je zjadamy. Gotując w multicookerze miałam sporo tak zwanych pustych przebiegów, więc w międzyczasie zrobiłam ciastka owsiane z bananem i czekoladą. Piekłam je we frytownicy. Widelcem rozgniatam jednego dojrzałego banana, dodaję płatki owsiane, jajko i miękkie masło, no i mieszam. Na koniec dokładam 50 g ciemnej czekolady, groszki lub siekana i formuję ciasteczka. U mnie 4 na 4, czyli 16 sztuk. Układam na papierze do pieczenia, zachowując między nimi odstępy. No i piekę 12 minut w 180 stopniach Celsjusza we frytownicy na gorące powietrze. Bardzo fajna jest ta szybka, bo można podejrzeć stopień zrumienienia ciastek i gdyby te 12 minut to było za dużo, można skrócić czas pieczenia. Upieczone wyjmuję na rażkę, kiedy ostygną, przekładam do pojemnika z pokrywką i wstawiam do lodówki. Jedno takie ciasteczko ma około 80 kalorii, bo kiedyś liczyłam, więc jeśli liczycie kalorie, to wiadomo, ile można zjeść. Takie ciastka piekę dość często, bo lubimy je wszyscy i tak naprawdę zjadamy je z jogurtem, a najczęściej ze skyrem, bo to jednak dodatkowe białko, a szkoda pustych przebiegów w posiłkach. No a gdy gotowała się zupa, to upiekłam kulki brokułowe z tuńczykiem, także we frytownicy. Ugotowałam brokuły, następnie zblendowałam z cebulą, jednym jajkiem i tuńczykiem w sosie własnym, oczywiście ten tuńczyk osączony. Dodałam tarty ser i doprawiłam solą, pieprzem oraz suszonym czosnkiem. Z gotowej masy uformowałam kuleczki, które piekłam w airfryerze przez 15 minut w 180 stopniach Celsjusza. Ostudzone przekładam do pojemników i przekąska lub kolacja gotowa. A na koniec coś słodkiego, ciasto królowej Barbary i tu pozdrawiam królową Barbarę, która wie, że o nią chodzi. Biorę garnek 20 cm z odpinaną rączką, kroję owoce, tyle co na dnie formy. U mnie jedno średnie jabłko, obieram je i kroję w cienkie plasterki, przekładam do garnka, posypuję brązowym, ewentualnie białym cukrem, dodaję masło i podgrzewam na małym ogniu co jakiś czas mieszając. No i kiedy to się podgrzewa, ja tego doglądam, to szykuję ciasto do miski, wbijam jedno całe jajko, dodaję 50 g cukru, wanilię i ubijam, aż jajka pojaśnieją. Wtedy dolewam 4 łyżki oleju, 100 ml maślanki lub kefiru, u mnie domowy kefir, mieszam i na koniec dosypuję tu 100 g mąki. Ja dzisiaj biorę zmieloną kaszę gryczaną, więc jest to mąka gryczana, ale spokojnie można podmienić ją na orkiszową lub pszenną. Jedna łyżeczka proszku do pieczenia i szczypta soli i rzecz jasna miksuję. Jabłko zmiękło i pięknie skarmelizowało. Zdejmuję teraz garnek z ognia i tak ładnie układam owoce na dnie.
Następnie zalewam je przygotowanym ciastem i wstawiam do pieczenia. Albo piekarnik 180 stopni Celsjusza, albo jak u mnie frytownica 160 stopni Celsjusza, gdzie naczynie 20 cm spokojnie się zmieści. Piekę przez około 25 minut lub aż będzie gotowe. Upieczone wyjmuję, na chwilę odstawiam, po czym przykrywam talerzem i przewracam, wykładając na talerz owocami do góry. Zobaczcie, nie tylko pięknie to pachnie, ale owoce też pięknie lśnią, a ciasto jest wilgotne. Zostawiam do ostygnięcia, można na raszce i potem znowu przełożyć na talerz, po czym porcjuję i wstawiam do lodówki. Takie ciacho jest świetne do kawy lub jako przekąska. U nas wtedy obowiązkowo z porcją białka, na przykład z twarożkiem grani lub skyrem. Przy okazji w multicookerze ugotowałam jeszcze czarną soczewicę, 500 gramów. Część wykorzystałam na dwie słodkie soczewianki, czekoladową z malinami i chia oraz jabłkową z orzechami i cynamonem. Obie przepyszne, więc z przekonaniem polecam, podlinkuję Wam przepis. Obie przekładam do pojemników, oczywiście osobno, po ostudzeniu wstawiam do lodówki i gdy mamy ochotę na słodką przekąskę, to po prostu wystarczy wyjąć i one świetnie smakują na zimno i dla mnie ta czekoladowa jest zdecydowanie najlepsza. Z airfryera zrobiłam też szybkie udka drobiowe w zestawach obiadowych z sałatką. Upiekłam 4 udka doprawione na ostro. Airfryer sprawił się świetnie, udka pachnące, chrupiące i soczyste. Po ostudzeniu wstawiam do lodówki i można je jeść z sałatką na zimno lub po podgrzaniu. Sos do sałatki rzecz jasna osobno, do polania tuż przed podaniem. No i tu widać na talerzu, ja jadłam z samą tylko sałatką, a męska część rodziny z żytnimi grzankami, które wrzucili sobie do tostera, kiedy podgrzewał się kurczak. A ponieważ miałam też małe papryczki do zagospodarowania oraz resztę mielonego mięsa i trochę serka ziołowego, to upiekłam mini papryczki faszerowane mięsem z dodatkiem soczewicy i piekłam je w 180 stopniach Celsjusza przez 15 minut, a część papryczek upiekłam tylko z samą oliwą i solą i kiedy ostygły, nafaszerowałam wyrazistym w smaku twarożkiem ziołowym i posypałam pestkami dyni. Gotowe lądują rzecz jasna w pudełkach i te z mięsem mogą być na przykład na obiad lub na kolację, a te z serkiem są świetne do podjadania, na przykład zamiast chipsów. I tak w około 90 minut mam gotowych kilka dań. Szarpanego kurczaka z cukinią i kaszą, zupę z soczewicy, kulki brokułowe, ciastka owsiane, proste i pyszne ciasto z owocami, a do tego kilka bonusowych dań, które zrobiłam w międzyczasie, żeby nie było tak zwanych pustych przebiegów. Czyli prosto, domowo, zdrowo i różnorodnie. Jak widać, dobrze dobrane sprzęty w kuchni naprawdę ułatwiają gotowanie, a te zaproponowane dzisiaj sprawiły się wyśmienicie. Zainteresowanym przypominam, linki w opisie pod filmem. W chwili, gdy to nagrywam, ceny są bardzo korzystne, więc pod tym względem również polecam. No i korzystając z okazji, dziękuję AliExpress za przygotowanie tej oferty dla widzów kanału. Dajcie znać w komentarzu, jak odnajdujecie taki mealprep oraz czy któreś danie chcecie może zobaczyć w osobnym filmie krok po kroku. Myślę, że mogę je wtedy dla Was przygotować. No i co? Dziękuję za uwagę, za doglądanie do końca i smacznego!